Cześć! Z tej strony Daria Doleżyczek z agencji eventowej Dominarte for You, która już od pięciu lat bawi swoich klientów na wszelkie możliwe sposoby. I to jest właśnie ten moment. Chcemy podzielić się z Wami naszą wiedzą. Na naszym kanale znajdziecie nie tylko gotowe scenariusze zabaw, ale również pomysły na zabawy, pomysły na imprezy tematyczne, odpowiedzi na nurtujące Was pytania, a także porady, jak prowadzić firmę, jak zostać animatorem, co kupić, na co warto zwrócić uwagę. Jeżeli interesuje Cię taka wiedza, subskrybuj nasz kanał, oglądaj, lajkuj, komentuj. A już teraz zapraszam Was na pierwszy odcinek, w którym dowiecie się, jakie zabawy wymyślić w tematyce bajek i baśni. Myślę, że na dobry początek fajnie by było mieć symbole bajek. Jeżeli macie drukarkę, to problem z głowy. Jeżeli nie, zawsze możecie wydrukować to w jakiejś drukarni. Symbole schowajcie w zależności od tego, gdzie macie imprezę, albo na terenie, albo w pomieszczeniu. W różne miejsca. Dzieciaki będą szukały i znajdowały po kolei różne symbole. W zależności od tego, który symbol będzie znaleziony pierwszy, od tego zaczniecie zabawę. Pomyślmy, że dzieciaki znalazły wilka. Muszą teraz odgadnąć, w jaką bajkę będziemy się bawili. Na pewno sobie z tym poradzą. Oczywiście to czerwony kapturek. A jeżeli czerwony kapturek, to wilk. Pobawmy się w wilka, czyli nic innego, tylko zwykły berek. Musicie wybrać dzieciaka, który będzie wilkiem. I oczywiście będzie ganiał pozostałe dzieci. Te dzieci uciekają. Uważajcie, bo wilk ma ostre kły. Jeżeli was złapie, musicie kucnąć i poczekać, aż któreś z dzieci was wybawi. Musicie uważać na wilka, ale możecie go też schwytać. Kto dotknie wilka, ten jest bohaterem. Druga zabawa, jeżeli chodzi o czerwonego kapturka, to na przykład zabawa świetna też dla dziewczynek. Zbieranie jagód, leśnych owoców, kwiatów i grzybów. Do tego musicie wykleić na podłodze jakąś ścieżkę. Ja używam do tego na przykład taśmy izolacyjnej. Na tej ścieżce układacie różne przedmioty, na przykład wycięte wcześniej kwiaty, bądź najlepiej kupione w sklepie ze sztucznymi kwiatami. Rozsypujecie je po ścieżce. Robicie tak samo z wyciętymi grzybkami i maskotkami. Maskotki symbolizują wilka. Teraz wybieracie jednego yy, dzieciaka, który będzie czerwonym kapturkiem.
Idealnie będzie, jeżeli macie jakąś czerwoną czapeczkę, jakiś kapturek. Wtedy symbolika na pewno poprawi Wam jakość Waszej zabawy. I zaczynamy. Musicie zakryć oczy czerwonemu kapturkowi. Teraz cała reszta dzieciaków jest zaangażowana w zabawę, ponieważ muszą podpowiadać czerwonemu kapturkowi, co wolno mu zebrać do koszyczka dla babci, a czego absolutnie się wystrzegać. Maskotki będą wilkami, więc jeżeli y, czerwony kapturek będzie zbliżał się powoli do przodu, nic oczywiście nie widząc, do wilka, to cała drużyna musi podpowiedzieć mu: skacz, skacz! Musi przeskoczyć wilka, nie może zabrać go do koszyczka. Przecież nie zaniesie go do swojej babci. Potem idzie dalej. Kiedy na przykład przed jego nogami będzie kwiat, albo grzybek, albo jakiś owoc, to cała drużyna musi podpowiedzieć mu: schyl się, schyl się, albo kucnij po prawej, weź po lewej. I czerwony kapturek zbiera w ten sposób yy, wszystkie rzeczy dla swojej babci. Do końca musi przejść oczywiście z podpowiedziami drużyny. Potem zdejmuje opaskę z oczu i liczy, ile rzeczy z- udało mu się zebrać dla swojej babci. Tutaj jest akurat też możliwość zaangażowania dziecka, które wcześniej nie chciało się na przykład bawić, bo się wstydzi, albo źle się czuje, albo po prostu nie chce się bawić. Może takie dziecko być właśnie babcią, może sobie siedzieć na krzesełku na końcu tego naszego toru przeszkód i odbierać koszyczek od czerwonego kapturka i na przykład liczyć jego elementy. Myślę, że to jest bardzo fajna zabawa. Jak czerwony kapturek, to wilk. Wybierzcie jedną osobę, która będzie wilkiem. Oczywiście będzie ganiała resztę dzieciaków, a dzieciaki radośnie na pewno będą uciekać, bo wszystkie dzieci lubią zabawę w berka. To nie jest nic innego, tylko berek, ale w wersji tematycznej. Jeżeli zostaniesz złapany, musisz ukucnąć. Reszta musi cię wybawić. Uważaj na wilka, bo wilk ma wielkie i ostre kły. Nie możesz zostać przez niego dotknięta. Drugim pomysłem to na przykład bajka Jaś i Małgosia. Oczywiście wszyscy wiemy, że Jaś i Małgosia byli uwięzieni przez Babę Jagę. Oczywiście tutaj też można pobawić się w berka, Babę Jagę wybrać i może ganiać Jasia i Małgosię. Ale można również pobawić się w zostawianie śladów, tak jak to Jaś i Małgosia właśnie zostawiali ślad, żeby wiedzieć, jak wrócić do domu. I tutaj musicie, musicie podzielić dzieciaki na dwie drużyny. Każda drużyna otrzymuje fasolki. Albo na przykład mogą to być piłeczki, mogą to być kawałki gąbeczek, jakieś elementy, które będą po prostu zostawiać. Wyklejacie z taśmy, na przykład izolacyjnej, kółka, bądź też, nie wiem, nawet kreseczki mogą być, w których dzieciaki będą musiały zostawić gąbeczki czy piłeczki.
Możecie też ułożyć hula hopy jeden za drugim, jeżeli macie, nie ma problemu. Będzie łatwiej. I teraz dwie drużyny na start zaczynają. Każda ma ze sobą yy, oczywiście miseczkę z, z małymi kuleczkami, bądź też w zależności co macie. Zaczynamy biec i zostawiamy w zaznaczonych miejscach, na przykład w hula hopach, yy, na przykład fasolki, o których była mowa. Potem jak najszybciej wracamy biegiem. O, dajemy piątkę i kolejna osoba może wystartować. Kolejna osoba zbiera fasolki i wraca. I tak cały czas. Kolejna osoba rozkłada fasolki i tak cały czas. Macie tutaj już załatwione na przykład wyścigi. Dzieciaki bardzo lubią wyścigi. Jeśli chodzi o kopciuszka, możecie również schować jakiś pantofelek. Na przykład niech jakaś dziewczynka odda Wam pantofelek, jeden pożyczy oczywiście, albo znajdźcie w jakimś sklepie zabawkowym, może od rodziny, dostaniecie jakiś malutki bucik. Na pewno fajną zabawą będzie szukanie tego malutkiego bucika gdzieś między szafkami, pod dywanem albo nie, w krzakach, to już w ogóle będzie czad. Alicja w Krainie Czarów bardzo lubiła grać w krykieta. I to jest następna zabawa, którą możecie wykorzystać w tej tematyce. Oczywiście trudno będzie kupić różowe flamingi, ale na pewno łatwo w internecie będziecie mogli znaleźć kije do krykieta. I żeby to zrobić super, rewelacyjnie, najlepiej byłoby kupić kawałek zielonej sztucznej trawy i na tej zielonej sztucznej trawie urządzić tor przeszkód dla kulki, jakiejś piłeczki do właśnie gry w krykieta. Oczywiście na trawie możecie rozrzucić kilka sztucznych kwiatów, to już w ogóle będzie super. A w ogóle od razu można zrobić na tej trawie właśnie tor przeszkód, o którym mówiłam wcześniej, albo zbieranie kwiatów dla dziewczyn. Dziewczyny bardzo lubią kwiaty. Można się pobawić, że to zabawa sensoryczna. Można poprosić o zdjęcie butów i jeden za drugim, najpierw jedna, potem druga, zawiązanymi oczami idzie sobie stąpa po trawie, taka Alicja, i musi nazbierać jak najwięcej kwiatów do koszyczka. Oczywiście kwiaty czuje tylko swoimi stopami, więc to jest bardzo fajna zabawa sensoryczna, na pewno rodzice docenią. Potem po przejściu trawy, yy, odległości, którą wyznaczycie, każda z dziewczynek liczy sobie, ile kwiatów zebrała. Oczywiście wszyscy muszą być docenieni i każdy z nich wygrywa. Kolejna zabawa dotycząca bajki Alicja w Krainie Czarów. Możecie na przykład zrobić tor przeszkód, jeżeli macie jakieś plasterki drewna, albo na przykład jakieś, nie wiem, chociażby może hula hopy. Coś, czym możecie zaznaczyć miejsca, w których trzeba skakać po podłodze. Ja mam na przykład też takie kamienie wrzec, to się nazywa. I to są takie platformy, po których dzieciaki mogą skakać. Oczywiście, żeby nie wpaść do lodowatej wody, w której mogą być na przykład rekiny. Muszą uważać.
Tor przeszkód to kolejna zabawa. W ogóle super, jak kupicie trochę sztucznej trawy i rozwiniecie i na tej trawie zrobicie tor przeszkód z plasterków drewna w tajemniczym lesie Alicji w Krainie Czarów. To już w ogóle będzie super. Pamiętajcie, wszystko zależy od Waszej kreatywności. Ale idźmy dalej. Alicja w Krainie Czarów to też dużo kart. Możecie przecież do jakiegoś kija na sznureczkach przywiązać karty i zrobić zwykłą zabawę limbo. Ale trzeba przejść pod kartami. Karty będą się ruszać na wietrze, więc będzie to dużo trudniejsze limbo. Nie można oczywiście y, żadnej karty dotknąć. Jeżeli macie jakieś dylematy lub pytania dotyczące y, scenariusza zabawy w świecie bajek i baśni, to piszcie w komentarzach pod filmikiem. Y, Postaram się odpisać na wszystkie i oczywiście postaram się również podzielić swoją wiedzą, tak żeby każdy z Was był zadowolony. Nie bójcie się pytać, pamiętajcie, każdy kiedyś zaczynał. Ważna jest kreatywność, otwórzcie swoje głowy i po prostu planujcie. Pa!